Dzień dobry, dziewiątego maja, godzina dziesiąta dwadzieścia pięć. Właśnie wróciłem z Poznania. I no, przepraszam, że nie nagrywałem. Kilka dni byłem no, w rozjazdach i miałem osobiste rzeczy do załatwienia. Kolejny bagaż przyjechał, przyjechał z Poznania. Tym razem też miałem z sobą rower. Nie bardzo się przydał, ale chociaż troszeczkę pojeździłem i sprawdziłem, czy jest yy, działający. No i dało się jechać, ale z hamulcami coś jest nie tak. Tutaj przywiozłem mm, sprzęt właśnie rowerowy, różne bajery i spróbuję naprawić ten rower. W sensie naprawić, no zrobić w stanie, żeby się na nim bezpiecznie jeździło, bo tak ze słabymi hamulcami średnio. No i postaram się wrócić do regularniejszej jazdy. Trochę mnie jeszcze tyłek boli, nieprzyzwyczajony jest, a fajnie, ja lubię robić, jeździć na rowerze ogólnie. Tak, e, prawdopodobnie teraz już e, nie będę w takich rozjazdach, więc postaram się więcej nagrywać. Dzisiaj e, no, muszę się rozpakować oczywiście, ogarnąć, śniadanie jakieś zjeść, bo jeszcze nic nie jadłem. I postaram się kodować, bo e, w maju chciałbym mm, wrócić, wrócić w sumie zacząć, zacząć jakieś rozmowy rekrutacyjne po ośmiu latach, siedmiu latach. No, gdzieś siedem lat temu ostatnio byłem na rozmowie w ostatniej firmie, w której byłem ponad pięć lat. Tak mi się wydaje, że to gdzieś yy, tak by wyszło. No nic, zrobię sobie jeszcze ten trening, pewnie siłowy. Yy, siłka tutaj czeka, kurzy się, nie używałem jej tyle dni. Obok remont zaczynają walić, więc pewnie zaraz skończę nagrywać. No to do zobaczenia później. No i cześć.